Witam na kanale Pasje Babci Ali. No cóż, rozpędziłam się ze swoimi pasjami, podglądając inne osoby, że swoje roślinki próbują zamiast w szklarniach, bo ich nie mają, ja też nie mam, próbują rozmnożyć w takich butelkach. No i chwila prawdy dla mnie, <laughs> czy mnie się udało. Niezupełnie. Nieleczone moje A D H, A D H D od dzieciństwa spowodowało, że musiałam je otworzyć. Właściwie to już wypadało, bo otworzyłam, bo ładnie wyrosły. Nie wszystkie, co prawda, ale coś się udało. Tu jest lewkonia jednoroczna. Całe szczęście, że włożyłam karteczki, bo bym tego nie pamiętała. Tu również jest lewkonia jednoroczna. Te roślinki wstawię jeszcze do, przykryję tymi, tymi, tymi przykrywadełkami z tych butelek. Jeszcze ich troszeczkę przetrzymam, albo zaraz wstawię w takie miejsce, gdzie jeszcze będą miały ciepełko, żeby nie przymarzły. Rozsadzę je, włożę między innymi tam roślinami, na pewno się utrzymają. Najgorzej jest z werbeną patagońską. Przecież widziałam, że nie wyrosła. Po co otworzyłam? Bo byłam ciekawa, jak to wszystko wygląda. Ją akurat przykryję jeszcze i zostawię do dalszego rośnięcia. Wtedy ją wysadzę na odpowiednie miejsce. Inną roślinką, która mnie się udała i cieszę się z tego, są lwie paszcze. Jaki ładny czupurek. No myślę, że mimo tych różnych prac i sposobów, jakie ludzie mają, pomysły są świetne, ale czy ja dalej się w to będę bawiła? Nie wiem, trochę mi się to podoba. Tu jest ostróżka wieloletnia. Też włożę karteczkę. Też jeszcze te listeczki po... Mal-, są malutkie. Ale poczekam jeszcze, żeby podrosło w tej butelce. Wstawię tam, gdzie stały, w tak zwanym ciepełku jeszcze na słońcu. No i tutaj ostróżka wieloletnia. Też malutkie roślineczki. Wsypałam sporo tych ziarenek do tych, y, buteleczek. Powinno było być hmm, takie czupurki jak tutaj, <laughs> żeby się to cieszyło, ale niestety nie udało mnie się to.
Zobaczę na następny rok, czy się w to bawić. No chciałam zobaczyć. Jak ktoś ma pasję do jakiejś roboty, to ciągle gdzieś coś się kombinuje, a może tak spróbuję, a może tak spróbuję. Chociażby po to, że się chce mieć jak najszybciej kolorowe rośliny w swoim ogródku. Ja bardzo chcę. No, jedni się mają lepsze zdolności czy możliwości i chęci, żeby koło tego pochodzić. Ja spróbowałam, no wyszło jak wyszło. Chwila <laughs> prawdy jest dla mnie, że nie do końca ze wszystkim sobie radzę. Ale czy tak musi być, żebym sobie radziła? Niech każdy zajmuje się tym, co umie najlepiej i co lubi. Choć korci mnie to, zobaczymy, co będzie w drugim roku. A to jeszcze zobaczę, jak po wysadzeniu wygląda. Może i nagram filmik. Zobaczymy. Do zobaczenia i dziękuję. Jeżeli się komuś coś podobało z tych, tych moich buteleczek, mojego sposobu naradzenia z, sobie z ogrodem i roślinami, to łapka w górę. Trzymajcie się i pozdrawiam. I niech każdy robi to, co lubi. Trochę się to lubi, ale nie zawsze wychodzi. Do usłyszenia i zobaczenia.